I znów, jesteśmy na wsi Robota Tu na paprykę gotowe takie Jakby to powiedzieć, oni mówią witarelki Zobaczymy <ścoughs> Jak się będzie lesiało są paszany, a tu się pojazdy za pomidory. Taki rowek. Fotografa jest tutaj. Fotografa dawała na czysty sezon. O, tak się po... dodaje nawoz, jeszcze do tego Czarnoziemu. Tutaj niby oplewiłam nasz, naszą cebulkę, ale jest sucho i, i nie mogę wyciągnąć z całymi korzeniami. Tu jest siostry, tu jest czosnek, a tu są kartofle polskie od pana Wiesia. Patrzcie jakie wysokie, ładne. A te tutaj niższe to są bułgarskie. No i tam dalej są siostry, nie? Jaka różnica? Polskie, wysokie, cholery, jedne. Trzeba ja dobrze daje, bo tutaj słońce mi świeci. No te są wysokie, takie, a te tutaj są trochę niższe. A tam kukurydza jest zasiana. A te pomidorki są wcześniej zasiane. Teraz pokażę Wam jak to Bułgarzy sadzą pomidory. No i tutaj nic że czarnoziem, ale troszkę nawozu trzeba dać. Nawóz jest na końcu wsi. I sobie jedziesz, bierzesz i tyle. Nie jak w Polsce gdzieś tam. Jeździsz i płacisz. О, ну, сейчас не нищие. Да. Вот пучина. Всякий день сам Ночь темно ли Олега, что ты у и... Не нужно. И сочупи.

за пипера трябва да Има. малко да сложим. Колко чова? Четири са. двата ги взема. Аз по една тенекия на фитария и шест. Малко. Тенекия на, на фитария, колко слагам? Аз да три тенекии на реп слагам. Аз говоря за пипера. На пипера не слагам, но от тогава до сега не съм слагал, Тото -то. нямам. Slagalo, samu amonijavau. Ir pak tam jame. Ką man sužinojau, kad už metų, po 15 metų, laukiškai. Ir maštarai. Aš sam slagala, ma no, kažom, eh, ne samu slagalo matipier. Matipierą, amonijavau. Samu slagalo.

От друг ден, внимава време. Занеси ли доматите у вас бе? Той баща му не чува, Петля той. Как се майка ми. А как не я по-бързо и то с пясък, как ни, ни храни майка. Как не я заслужи? При роза, Розово ли? To sort rozwoli No i widzieliście jak tak daje, że jak gdyby te pomidorki, tak, ten korzeń tak leży, że później można było podlewać żeby to szło do kurzenia. Widzicie? Takim, tak jakby leżało. Сега <таха> Когато го гледам, аз го виждам и колко зададен две, има. Да Две-три две, има зададен. Две-три. Го Разбира се, каквото е. Магари. А, как <таха> знам, разбира се. Мама не каквото е.

piżpazary trylewa rosnąta papery moje drębienie nie pierwsze polewanie pomidorów trzeba tak, tak trzeba robić później to idzie szybko no. Jak to teď Musisz przyducić, nieco się na I tak się dochodzi woda do korzeni jak trzeba. I tutaj jest już inaczej. One już są wcześniej zasadzone, te pomidory. I tu te jakie są wysokie kartofle od pana Wiesia a tamte drugie są niższe prawda panie Kostelino? i tutaj dojdzie woda do końca tak to jest pierwsze podlewanie zawsze takie jest później już łatwo idzie woda spływa a już tam Następny rząd pomidorów. No i przygotowane są tak zwane witarełki inaczej, ja bym to nazwała wanny takie. I w tym będzie się sadzić paprykę. Tutaj już trochę, na tym słońcu uwiachnęła. Tutaj mąż przywiezie też trochę nawozu, który żeśmy przywieźli z końca wioski dalej będzie sadził. zostawiła męża że tam sadzi paprykę. Widzieliście trochę? Tutaj jest fasola. A tu wiecie, co to jest? Co tu rośnie? Na pewno wiecie. Bup. Tu w Bułgarii oni jedzą, jak on jest taki malutki, i robią z niego zupę. Nie tak jak my lubimy taki duży, nie, byśmy go jedli. Oni tego nie lubią, oni tak nie jedzą, oni tylko jak są ten bup jest taki malutki i wtedy robią zupę. Ja nie próbowałam tego. Tu jeszcze jest taki tutaj. I tak jak posadzi już tam porządnie wszystko, tych czterech tak zwanych wannach bo tam są cztery takie co zrobił to porządnie podleję i tyle